Shota, nie wierzę.
Dobra, nagrywamy Team Fortress dwa.
Prze Ej, no Farell przejmuje.
Odcinek pierwszy. W końcu się zdecydowałem na nagrywanie. Jest ze mną Craft Adventure, Verlaiden i Ulek.
Cześć.
Zaraz ich znajdziemy wszystkich.
No.
A, zabiłem.
Znaczy u mnie jest tak, że na razie mi się jeszcze ściągają jakieś tam
Fuck, ma tarczę i tego. O kurwa, on jest, Tomaszek jest to.
Dobra, spoko.
dźwięki z serwera.
Teraz.
Mam nadzieję, że podczas, że jeszcze wbiję, zanim skończysz nagrywać.
Dobra, to ja kończę nagrywanie.
Nie.
<laughs>
Fuck.
God damn.
Tak się gra.
Ile tego ma się ściągać? No litości.
Dobra, jest.
A.
Zabili mnie.
To tylko dwie muzyczki jakieś, M P trzy.
Łomem.
Jakieś tam.
Tępe dupy.
Mam nadzieję, że dwie, bo trzeciej nie chcę już ściągać.
Nie z łuku.
Zaraz Verlaiden wejdzie. Poszedł coś wpieprzyć.
Ja już jestem. Ej, ja już jestem.
O, Weru, no chodź, bo ja już nagrywam.
Gość karabinu i ja wystrzały
Idzie do nas, idzie, idzie, idzie do nas.
Już napierdala.
Czerwonych, dobra, biorę snajpera.
Uuu, będzie snajpić.
Snajpera? Będę kampić.
Ty kamperze chędożony.
Ale będzie snipe leciał.
Ja może z pajem się pobawię.
A, ale ty już, ty już nagrywasz, tak?
No tak, tak.
A, to witam wszystkich.
Ej no, zabijcie ich!
Dzień dobry.
No.
Przynajmniej się przywitam.
No ja też witam, ja też witam, tak.
Widzę Crafta. <laughs> Dobra. Jestem na pozycji snajperskiej, ale to jest...
Jaka muzyka na start, Jezu.
O, Weru.
Esgarot, siema.
Weru, Weru, Weru.
Zabić ich! Kill them all!
Picie. Okay.
E, jako y, scout.
Eee.
Spy jako scout. Spy jako scout. Zabicie spaja tam na środku.
Boże, jak się spina.
<laughs>
Bez broni, tylko łuki można.
<laughs>
Albo noże.
Uspokój się.
Miecze.
Chill out, man!
<laughs> Już nic nie gada. Kurde, zabiło mnie. Czekaj, biorę skauta.
Czemu to jest tak mało osób z drużyny przeciwnej?
Ale rzezi.
Ale sieka.
Nic nie mogę wziąć.
Dawno z pajajajem nie grałem.
Lol, tu nic nie ma. Ej, a co to jest za mapa? Wa
Uhu!
A co za?
Nie radzę ci wchodzić przed pociąg.
Czemu? Pociągi są fajne. <laughs> Szczególnie tutaj.
Tak. Zwłaszcza przed... wtedy jak on cię przejeżdża, no nie?
O.
Take that.
Pamiętam, raz graliśmy i trzy czwarte drużyny wpadło pod pociąg, nie?
no. <laughs>
I wiesz, i my nalajcie wszystkie, wiecie, wszystkie, nalajcie wszystkie te punkty przejęliśmy.
Tylko na miecze. Jeszcze raz.
Stój w miejscu. O, tak.
O, się ma grać już.
No siema.
Kurczę.
Ale mnie z... idealnie trafił z bazuki. Shit.
Wszyscy są w radach?
No, ja tak.
Chyba tak.
Jestem w radach, no.
Taba sobie wciśnij.
To git. Esu, cześć.
Nie, ten Pablord, mój kumpel jest w blue.
Oh shit. I fail.
Esu, czekasz na pociąg?
<laughs>
<laughs> Masz bilet?
U góry, ej, u góry!
Co jest?
<laughs>
Uhu, pociąg!
Spłonąłem.
Ah, headshot!
Ej, Pyro mnie zabił.
Doktor!
Jak on śmiał.
Medyk.
I need a medic.
Głupi Pyro.
No, mówisz im bez broni, to... Jak se...
Medic!
Co on, on tam jęczy?
Headshot.
Ma... A, tak się wołał medyka.
Medic!
Oj, chyba dostał z siekierki w czoło.
Mam dwa grubasy idą tu.
Uwaga!
O kurde!
Dobra, już normalnie gramy, po nikt nie słucha się.
Prosto w banie.
A, prosto w banie z działka, no nie?
O Jezu, wysadził mnie.
Fuck.
Uhu! Czekam na pociąg. Mm.
Ale mi gównianie myszka działa.
O ja pierdolę, już leżę, już leżę.
Marek!
No i po mnie. Pierwszy zgon.
Dopiero teraz cię zabili?
Jakie kaktusy biegają, kurde.
No.
Jaki pro!
Jaki typ ma nick? Kaktus.
Kaktus.
No dawaj gruby z medykiem.
<clears throat>
Verlaiden szpieg.
Uhu! Kurczę, co będziesz mnie podpalał?
O Jezu, wygrałem.
Ja, wygraliśmy!
O, jeszcze szpiega trafiłem.
Leżeć.
Przecież kurwa, ja zawsze wygrywam.
Leżeć.
Zawsze wygrywamy.
Ale teraz przegrałeś, bo ja tu byłem.
Gradzie właśnie przechodzi kryzys.
Taki przywilej korzyści.
Ja przyszedłem na Mario. Mario.
<laughs>
I nie zabiłem go, nie wiesz.
A to da się przejść?
No nie. No nie?
No jak to?
<laughs> No nie.
No przecież na końcu zawsze skacze na ciebie taki wielki zły grzybek i cię zabija.
Mhm.
A najlepiej się na miecze gra, na
Ewentualnie
Tak,
pałki grało.
atakuje cię <laughs> Mario na miecze.
w Mario na miecze. <laughs>
Ja idę mordować.
No tak mówili, że na miecze grali.
Później łuki weszło, ale to...
No dlaczego brama jest zamknięta?
Ej, miałem łuk Mario.
Ja
Jezu, o siema.
Co ty masz na ryju?
Maskę.
<laughs> Zabiłem go.
Uwaga, z tyłu za tobą!
<laughs>
Jaki cep.
Uhuhu! Jest, jaka jest impreza.
Próbuję stłuc kilku tam pleców, ale już, o, ja.
Giń!
Ja wszystkich dźgam od tyłu. Nikt tego nie widzi. Faza, nie?
Zgasz wszystkich od tyłu.
Chodź tu, suko.
Ale tu jest sieka.
Oho, bo czyli ukradł.
Oh fuck, na dole jest medyk i gruby.
Chwila, chwila, już leci ten. Leci spike.
Są nieśmiertelni.
Chodź tu.
Jaj. No kurde. Chodź tu, medyk, chodź tu.
Wszyscy za medykiem pobiegli.
No kurde, zabić go nie mogłem.
X D.
Ale głupio jak uciekają, nie można
Weru, Weru,
Ale go zjechali.
dźgnąć.
zabiłeś mi go.
Mam sześćdziesiąt sześć życia, mam się bać?
Ja mam trzydzieści.
A jeszcze jedna szóstka to by był szatan natanek i w ogóle bym zjadł.
A ja sześć. Ja sześć życia.
Ja nie mogę
Time has been ended.
Przejęliśmy bitwą.
przebrać za nikogo.
No i zginąłem, no. Siła natury, dubeltówka.
O Jezu, co to ma być?
Ja pierdzielę.
Ale fajnie.
No wygraliśmy.
Właśnie. Nie wiem jakim cudem. A tutaj, czekaj, to jest Capture the Flag, czy to coś innego jest do jasnej
Capture the point.
To capture the point.
pipy?
Wszystkiemu łby.
A Capture the Point, kurde, jak ja tego nie lubię.
Ech, kurczę, grubego miałem zabić.
Scramble team? Nie, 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 nie scramblujcie, bo nas wymieszają.
Fuck, nie do wody wpierniczył.
Mm. Czyli no.
No.
Wiem.
Biegnąć, biegnąć.
Napierdalać.
For Russia, for Motherland.
Go, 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 Power Ranger.
<laughs> Przestań.
Go, go, Power Rangers, kurwa.
Ej, my nie napierdalamy, my gramy.
To jest moc.
My rozpierdalamy.
Kto tutaj do nas wali?
No tam przez wózek. Przez szyjne w wózku tak wystarczy na, na wóz.
Ale jaja, jakie typy.
Jak jest, jak jest pyro, to on nieźle może tutaj podpalić, nie?
Wiedziałem, że się
Taka szczelinka tam jest.
No, taka dziurka.
Taka dziurka.
Przez tą dziurę musisz tłuc.
Ej, bo tutaj ten, wrzucają nam granatem. Biten. Śmierć wszystkim grubym.
No,
Over.
Nóż
<laughs>
Esu, widzę, co robisz.
wszystkim grubym w uchy. Uchy.
Widzę, co robisz.
Uhuhuhuha.
I see what you done here, there.
Kurde, no wszystkich zabijacie, ja nie mogę nikogo złapać.
Ej,
<laughs>
Weź go.
zobaczcie, ile osób jest na serwerze nagle.
przejmować pier... ten środek.
No, no, nas jest
Nie.
Którego nie przejęliście.
czterech, no to odejmij tych.
Wszyscy wiedzą, kto tu gra.
<laughs> Tak.
O nie. Działko.
No wreszcie.
Nienawidzę działek. Ja. Yeah.
Fuck, dwóch grubych.
Picie.
Już ich nie ma.
Zasuwam sprintem, nie mam co tu czekać na was.
Widzę właśnie.
Snajper. Już go nie ma.
Działko! Działko jest u nich przy tej ostatniej bazie.
O fuck, mają działka, mają działka.
No, zabiło mnie.
Co ty nie powiesz? Kto to przejmuje? Ale nie do końca.
Brawo.
Kurde, utopię się zaraz.
Tego w plecy.
Tu jest coś takiego, że... A, jest.
No jest.
Brak tlenu.
I szybko przejmować. Przejmować. Chodźcie, już jest koniec, a to się szybko przejmuje.
Dobrze, tato.
Kurczę. Dokładnie chciałem powiedzieć.
O fuck, drugi punkt. Szybko zajwania na nich.
Mamy jakiegoś przyszłego
Bo tam
Ale w banie mu wyrąbałem.
komentatora sportowego chyba.
Kto nim zostanie?
O. E, ten I, I, I.
I, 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 i. Jasne.
I kto?
No.
To Misław.
<clears throat> No dobra.
O fuck, to by zdominował.
O, dostałem peleryna nożownika.
Kurde, ale ich tam jest.
O, to jest dobre, to jest zarobiście dobre.
Kronika. No nie. A już tak ładnie było.
Kurde. No ja pierdzielę.
Kurde! Dźgnął mnie.
Strzela wokół i...
Tomisławem.
Siema.
Walnąłem w niego parę magazynków, a ten dalej stoi. To jeszcze całe H P.
<laughs> Kto?
Jest koksem.
Tak, koksem na cheatach, no nie?
Esgarot biegnie, dajesz. Atomizerem swoim.
Dwa.
Esu, dajesz! Dajesz! Gruby nagle.
Ale ten...
To jest nie fair, że on w nie może używać
Tra ta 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 ta.
Ten pyro to był frajer.
tych broni.
Come on, baby.
O, Pablo mnie zabił.
Szczepą. Szczepą.
Won beach.
Stój, stój, stój.
Przestań się ruszać, ja cię tylko zabiję.
Chcę cię zabić.
Dobra, musimy w grupie pójść, w grupie.
<laughs> Grupie.
Kupię cipa.
<laughs> Dostał w czułko.
W grupie raźniej.
Spaliłem się, no.
Ule, gdzie ty jesteś?
Ja? Ja jestem w redach.
No ja, zdrajco.
No wiem, ale gdzie na mapie jesteś?
No dobra, jestem też czerwony.
<laughs>
<laughs>
Pociąg!
Komuchu.
Ale fail.
<laughs>
Ale niebezpieczne tutaj zabawy odchodzą.
Chodźcie w grupie. W grupie.
Ej, ja tu przejmuję punkty, może ktoś by mi pomógł, co? Dziękuję.
Nie.
Ja już idę. Ja już idę, ale bardziej się skradam.
No.
Wer, Bigo, w czapę. Brawo.
Dźgnę, został dźgnięty. U.
Właśnie w grupie, w grupie.
W dupie.
Co ty nie powiesz?
No. <laughs> Działko do mnie tak strzelało, że nie mogłem się ruszyć.
A nas jedź.
A się fajnie zawiesiłem na bagiecie.
O kurde, ależ tutaj ich idzie.
No. Czeropołamacz kota. Czeropołamacz kota, no dobrze, przeczytałem.
Dobra, już idę tam z bazułką do nich i im rozwalę to działko.
Dobrze, tato. I believe I can fly.
Ja idę jako gruby. Co jest? Lol, ale lak. Dziwny.
Nie ma cheaty już.
O, utopiłem się, nie.
<gasps> Jak się wrąbał pod pociąg!
Ja to walczyłem z niebieskim pod wodą.
Ja pierdzielę.
Jak pod pociąg się wrąbał.
Ała.
Samobójca.
Skaucik, kurde. Poskakał sobie.
Nie lubi życie.
Fuck. On też zostawia na tych, na B S S.
Dobra, weźmę, wezmę teraz może skauta.
Miny.
Ja tak idę i nagle taki koleś z granatą i we mnie strzela.
Bomby. Miny, no dobre.
Marek!
Pięknie. Znaczy picie.
Nie.
Yeah, picie.
Verlaiden idzie za tobą. Jak coś, to będę w ciebie strzelał, dobra?
Nie wypierdolaj.
Okej.
Ale żeby może się nie skapną.
He, spoko. Ale sieka.
Esu, widzisz, ile masz życia?
O kurde!
Mało.
<laughs> Co, przejechało cię?
Teraz już zero.
No!
<laughs> Typa przejechał pociąg, bo wszedł za mną.
Strzelił mnie pociąg! Szedł za tobą!
<laughs> Jaki cep.
Ty zdążyłeś, ale ja już nie.
Kurde.
Kurna!
Chata.
Pip.
Ty byłeś szybszy, bo byłeś przebrany za skauta.
Czemu ten gruby tak się wlecze, Jezu?
O, jakiś medyk mnie leczy. Zamiast grubego to mnie.
Zachowuje się, jakby był gruby.
Ale też dobre.
Utyło mu się. Przytyło.
Grubego leci.
Cały czas ten, ten koleś z kreskami gadał jakieś pierdoły.
Jestem w ich bazie teraz.
No.
No, wzięli mnie wszyscy <laughs> podpalili.
No spoko.
Już cały serwer zawalony.
No i pięknie.
Jakim cudem?
Ja tu snajpera przysz... ten.
A kim ty, Esu, grasz
I żołnierza.
No teraz grubym i obszedłem drugiego
tak w ogóle?
Przysmażyłem ich trochę.
grubego, zacząłem mu walić w głowę z tyłu. Wymordowałem pół magazynka, on się odwrócił i mnie paroma nabojami położył.
To ja biorę meda i będę cię leczyć non stop. Czekam na ciebie na tym, na spawnie. O.
Aha, to ty?
Przejmują środkową.
Nie ma to jak gruby z cylindrem.
Ja też tu jestem.
Co?
<laughs> Nie ma to jak gruby z cylindrem, jak twój.
Patrzcie, stronę coś przejmują.
Mnie to rozwala, jak biegnie taki heavy i cylinder ma na głowie. O, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
To się jeszcze nie skapli.
Kurde.
Śmierć! Jezu, ten pyro to jest jakiś koks.
Ja tu z tobą jestem.
<laughs> Ilu żeś zabił?
Pozdro.
To są niagary ostre.
Czekaj to.
Ostre.
Mm.
Ja wezmę sobie może mechanika i tutaj zrobię działko jak oni.
Biorę demona. Demomanem może troszkę pobiegam jednak. A macie tego y, Noisemakera?
Nie. Nie, nie.
Y, z, z tych, z urodzin T F-a był.
Albo chodź, podejdziemy trochę im.
A, a, to, to tak. A to tylko w rodziny działało, nie?
No teraz już nie działa, teraz tylko czapeczka jest.
Ja, wygraliśmy.
Nie.
Picie.
Kisiel. Kisiel, mój.
Kisia?
Kisiel.
<laughs>
O, kisia.
O, Kawiron pierwszy.
Kurwa, nie trafiłem.
A ja przed Esgarothem.
Yeah, picie.
<laughs> Esgarot dziewięć, ja trzydzieści osiem.
Oh no.
<laughs>
Co ja?
Ile ty to będziesz nagrywał?
Nie wiem. Nie, może jeszcze z pięć minut.
Ja jem ciastko.
Ja proponuję między, zmienia, między
Do, do perfekt.
To...
ładowaniem poziomów wyłączaj może nagrywanie, bo to tylko strata sekund.
O, ładunek. No to to może być ciekawe.
Dokładnie.
Zobaczymy.
Lub strata godzin.
Dokładnie, zależy ile będziemy grać.
Dokładnie.
Tak.
<laughs> Ale godzina to też sekundy.
<laughs>
Idziemy do terenów?
Tylko dużo sekund. Idziemy do policji czy do muchów?
Kurde, u mnie...
Idę do redów.
Chodź. Do...
Ale to jest głupie. Ktoś u mnie odkurza.
Nie.
Nie do końca wiem kto.
Chodź do redów, ej.
Odkurza.
Esu.
Esu, spróbuj do redów się przenieść.
Jak to się robiło? A.
Yy, kropka?
Nie mogę.
Przecinkiem.
To poczekaj.
Jest zajęte.
Nie, picie.
<laughs> Yeah, picie. O, teraz spróbuj, teraz Esu spróbuj.
Nie, musi być u nich jedna
Też nie mogę.
A, no tak.
osoba.
No tak, racja, racja.
To jak będzie jakaś, no to ci powiem, okej?
No, ja będę patrzył i...
A, jak to się robi?
Ej, a daj przecinek i daj obserwuj. Nie będziesz grał, ale będziesz ten się patrzył, nie?
Dokładnie. Możesz się patrzeć na mnie.
Obserwuj co?
No obserwuj i będziesz się patrzył, co my robimy.
Daj na obserwatora. Daj na obserwatora. Jak ktoś wejdzie do, do, do Blue, to
Hello.
O, no i ktoś wlazł do redów zamiast mnie.
może być rozwalony. <laughs> Ci już kampią tutaj snajperzy.
Dobra, walę to.
Jakie picie, ja... Nie powiem dalej.
Ja cię picie.
Nie, i już, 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 przechodź.
Nie mogę.
<laughs> No teraz nie.
dwanaście na jedenaście.
Kurde, stójcie w miejscu, a nie tak biegacie przeciwna drużyną.
Chodź do niebieskich.
Bo chcę headshota wam wyrwać. O, mam snajpera na celu.
Ja jestem z Pablordem tylko. Jakie typy z was w ogóle?
Uciekać!
Czy tylko mi tak laguje?
Mm-mm.
Ja pierdzielę, no snajperem to się grać nie da, no proszę was.
To daj mi snajpera. Dawaj, wezmę.
Już ci odda oddaję, bo zginąłem właśnie.
Ja się nie poddaję. Mi ładnie idzie tutaj, jako snajper.
Nie mogę brać na snajpera.
Yy, za chwilę, bo ja wziąłem Demomena, to spróbuj teraz zmienić.
Demoman!
O.
Jak będzie znowu zmiana mapy, no to idźcie od razu do, red, do redów, okej?
Ale co to za szmaciane lagi są, no kurde.
Uważajcie, Demoman z mieczem.
To ja.
Tak?
Mm, dwóch zabiłem na F. To tu, pamiętam, wybicia.
Dobra, weź. Człowieku, wal się. Kurde.
Kurde, ciastko jadłem.
Tego się nie je, to się wpierdala. <laughs>
Nie.
Dokładnie.
Jezu, jaki lag. Ja. Disconnect.
Disconnected by user.
W T F. I want play. I want play. Ja chcę playać.
Nie playaj. Ładnie. Sniper.
Fajnie się kampi snajperem.
Wer! Zabiłeś mnie. I skąd masz ten fajny karabin snajperski?
No fajnie się kampi, a szczególnie wtedy, kiedy nie ma lagów. <laughs>
<laughs> Zabiłem cię.
Ej, lol, tu jest twarz creepera. Na spawnie.
Teraz poustawiam i...
Wypierdalaj.
<laughs> Zabili mnie. Zabili Esgarot, to ty.
O, wpytę.
You know really piss me off.
Z tyłu!
Dobra.
I cannot believe you.
Już są przy naszej bazie.
Zdrajca, wiesz o tym? Esu jest zdrajcą.
Oj, ktoś mnie spalił.
Ja cię spaliłem, jesteś zdrajcą.
Wyżymarka krów.
Spalimy cię na stosie, zobaczysz.
LOL. Wyżymarka krów.
Kurwa, co to było?
To była wy wyżymarka krów.
No teraz ostatni jestem. Za... A no tak, bo miałem disconnect... Disconnecta miałem, to nie ma co się dziwić, że ostatni jestem.
<laughs> A, jakiś teldziomucha mnie zabił. <laughs> Wszyscy patrzymy.
Snajper tam jest.
Nie mogę, tutaj trzech grubych idzie, albo dwóch.
Dwóch max może być.
To dwóch idzie.
Sisiunia.
Siszunia.
Sisiunia.
<laughs>
Cyce!
Eee, mleko?
Nie.
Miał.
Bi bijcie master czołki!
Tak nagrywamy.
Ładnie, ładnie grubego wzięliście. Za rogi.
Jakie masterczuki?
Ale chujowe lagi.
Ej, kto mnie zabił w ogóle? O, tutaj się skampił. Brzydki pan.
Nieładnie przeklinać.
Fucker.
A co my kurwa robimy? <laughs>
Właśnie, kurwa. Spokój!
Ciii.
O, bo obudzicie
Don't
Cicho, Etren
Etrena.
spinaj się.
śpi.
Zaraz obudzicie Etrena. Tego nie chcecie.
No. Nie będzie zbyt ładnie. Fajnie.
Teraz budzi się trena.
Fajne lagi.
Kurwa, idzie na jakieś kamikadze.
Przecież tu w ogóle lagów nie ma.
No nie, bo wbił po prostu ktoś, kto ma wysoki ping i pinguje cały... Znaczy cały, pinguje serwer przy okazji.
Ta.
A to noob, nie?
Takich to trzeba mordować.
Takie sztuczki robią, tak?
Trzeba go zbanować, zhejtować w ogóle.
No.
Tam jest... Yy, u góry jest po lewej, jak wychodzimy, jest y, snajper.
To ja.
O ty.
Ja go zabiję. Mogę?
No.
O, zabił mnie ktoś.
Pięknie.
Jak wam się po- podobała moja miejscówka?
Do dupy.
Psowna.
Zabiłem jakiegoś medyka. <laughs> Strzałem w banie. Granie snajperem w tej grze jest dość charakterystyczne.
Spajcie już nie, to jest śmieszne.
Kurde.
No, nareszcie, bono.
Tra ta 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 ta.
Patata jaki.
To <laughs> ty Jezu?
Co? Ja gram tym. Snajperem teraz.
Jezu, rozkurwia wszystkich.
Mhm. Chyba nie ja.
Boom
<laughs>
Dawaj.
headshot i tyle.
Smacznego.
Ja nie mogę, ja nienawidzę pyro.
A dziękuję.
Jak można być pyro?
Kurde!
<laughs> Zepsułem ty powiedział, na się nie skapnął.
Co?
<laughs> Spajajujesz?
Idiota.
Weru? Tak.
No.
Wagon się cofa.
Siema.
Ja nie mogę.
<laughs>
Jezu, powiedz, ja będziesz chciał mnie zabić.
Co za typ. Weź w ogóle jakiś z ciebie Gareth.
Nie.
Co tu się dzieje?
Naleśniki.
Ale że się ładnie Verlaiden roz-, rozsypał tak fajnie na takie szczątki.
Co to jest? Co to jest?
Mhm.
Czemu jestem kurde w niebieskich? Do niebieskich poszłem.
Dobrze, jesteś ze mną chyba. Tak.
No.
Bo to czasem przerzuca różnie.
You, you are dead.
You are suck.
Ciekawe, co to znaczy.
Kurde, mechanik do mnie będzie strzelał.
Będzie.
No.
Co jest? Co to było? Per.
Naleśniki.
Dobra. Miarka się przebrała.
<laughs> Zaraz cię zdominuję. <laughs>
Zginiecie wszyscy, obiecuję wam to. Co jest? Czemu jest taka...
O, Esu. Gdzie jesteś, niewidzialny? Niewidzialny ludziku. U góry jest działko tam.
No, jakim cudem mnie zobaczył?
Zepsułem im chociaż działko.
Jakimś batogiem mnie wybatorzył w pośladki.
Ale patrz, wszedłeś na serwer i od razu przyszło z dziesięciu ludzi.
Kto, ja?
No.
Ale ja ich nie znam. Znam tylko może... No was znam i jeszcze tutaj może, może dwóch znam.
Dziesięciu?
Co mają mnie na Steamie.
Mnie.
No to my przyciągamy tak ludzi.
Jesteśmy jak magnes dla nich.
To.
Jesteśmy obiektem ich zainteresowań.
Nie, fu.
Jak ser dla myszy.
<laughs>
Esu za tobą.
Weź.
Kurde, zabili mnie.
Nie strasz mnie.
Przypomniał mi się ten gul.
Co to za dzieci mówią coś tam?
Przypomniał mi się z tego, z Warcrafta trójki.
Gul? Mnie. <laughs> A jem ciastko. Mm.
Cookie! Cookie, cookie,
Wer przyjdzie
Kuki.
cookie!
do nas.
Doppelkeks.
Nie podoba mi się ta gra.
To gdzie idziemy? Do kogo?
Kogo dźgnąć teraz?
Mnie.
Esu?
Teraz mi nagle
Czemu ja
Może ty się...
idzie...
cały czas umieram?
Wow.
<laughs>
No kurde, co to? What? <laughs> Roztopili mnie.
Roztopili cię? Nie. Ale herbatka dobra.
Rozpuszczali policji. Rozpuścili cię.
Rozpuścili połowę policji.
O, Pyro tutaj biega.
Medyk! Zabić go!
Prawie na Uber. Ja chcę mieć jakiś fajny, fajną snajperkę, bardzo proszę.
Medyk!
Two, one.
Dogrywka.
<laughs> Jaka dogrywka, kurde.
Nie chcemy żadnej jebanej dogrywki.
Yeah, wygraliśmy, yeah, jesteśmy koksami, yeah.
Picie.
Dawaj, pićko.
Dobra, dupa.
Będę musiał tego
Przegrałeś.
Dawać
popróbować.
Esgarot.
kisie.
Ej.
Okej, to ja kończę nagrywanie.
A co to tak w ogóle jest?
To był meczyk w Team Fortress dwa.
Pa, pa.
Yeah.
See ya.
Cześć, do widzenia, pa pa.
Bye bye, maszkaro.
Bye bye.
Cześć.